Fundacja Instytut Rozwoju Regionalnego prezentuje TyfloPodcast.
Witamy w kolejnym odcinku Tyflo Podcastu. Przy mikrofonie Michał Dziwisz, a dziś moim gościem jest Paweł Pluszczyk i komputer, który Paweł dla naszej redakcji testuje. Witam cię serdecznie, Pawle.
Witam serdecznie Ciebie, Michale, witam słuchaczy. Rzeczywiście na moje ręce jakiś czas temu został przekazany kolejny laptop tym razem, ponieważ w ostatnim czasie było to kilka ultrabooków. Tym razem wracamy do nieco większego sprzętu i jest to urządzenie z kraju kwitnącej wiśni, a dokładnie jest to Sony Vaio S V E tysiąc pięćset jedenaście W jeden E S I. No, trochę skomplikowana, trochę długa nazwa, ale, e, co się pod nią kryje, to mogę wyjaśnić w zasadzie już od razu. No, sama końcóweczka może nie jest taka istotna, bo tutaj jakby określa to dokładniejszą konfigurację sprzętu, natomiast ten pierwszy człon nazwy informuje nas, jak łatwo się domyśleć, że mamy do czynienia z laptopem o wielkości matrycy piętnaście i sześć dziesiątych cala.
A jakie są twoje pierwsze wrażenia, jeżeli chodzi o ten komputer? Może na dobry początek powiesz nam coś o obudowie, jak ona wygląda, z czego jest wykonana.
Tak, pierwsze wrażenie było, mm, bardzo przyjemne, aczkolwiek okazało się mylnym, ponieważ urządzenie do mnie dotarło w godzinach porannych i pierwszy kontakt po wyjęciu z pudełka, mm, był bardzo chłodny i w pierwszym takim podejściu myślałem, że to jest jakieś aluminium czy ogólnie jakaś tam stalowa obudowa. No niestety po bliższym przyjrzeniu się i po jakichś tam poszukiwaniach internetowych okazało się, że jest to plastik. Laptop niczym szczególnym się nie wyróżnia, jeśli chodzi o wygląd, można powiedzieć standardowa bryła, jakich wiele. W moim przekonaniu jest, e, urządzeniem dosyć ciężkim, bo waży około dwa i siedem dziesiątych kilograma, co nam się rzuca w oczy, tudzież pod palce, gdy laptop jest zamknięty. Mm, wytłoczony napis na obudowie, na górnej pokrywie laptopa i również w sytuacji, gdy mm, laptop jest zamknięty, to pokrywa górna nie zachodzi na cały, mm, na całe urządzenie, tylko z przodu, e, troszeczkę ten obrys spodniej części, czyli ten pulpit roboczy tak zwany, odrobinę nam wystaje. Natomiast, e, wszystko jest dobrze spasowane, no nie czarujmy się, jednak Sony to jest firma, która no, sama marka mówi o tym, że musi swoje produkty dopracowywać tak tylko, jak jest to możliwe, więc nic się, nic nie trzeszczy, nic się nie ugina, wszystko jest dobrze spasowane.
Minusem może się wydawać to, iż zamknięcie pokrywy nie posiada żadnego zatrzasku, niemniej jednak przylega dobrze do pulpitu roboczego, chodzi stabilnie, bez problemu możemy uzyskać takie położenie ekranu, jakie nas w danym momencie interesuje, jakie jest nam potrzebne, nic się nie chwieje, wszystko jest wręcz doskonale pod tym względem.
Skoro jesteśmy przy obudowie, to może powiesz nam, Pawle, jeszcze co nieco na temat portów, jakie mamy do dyspozycji w tym komputerze.
Szczególnie bogato nie jest, niemniej jednak myślę, że znajdziemy wszystko to, co nas satysfakcjonuje. Mamy do dyspozycji jeden pojedynczy port szybkie U S B trzy zero i jak sprawdziłem, ponieważ posiadam akurat pendrive, który już wspiera tą technologię, transmisja plików między urządzeniem a pendrive'em i odwrotnie jest bardzo szybka. Mamy do dyspozycji również trzy porty dwa zero, napęd D V D oczywiście z nagrywarką, port H D M I dla nieco e, uboższych w sprzęt umożliwiający podpięcie właśnie do tak, takim złączem. Mamy również port V G A, oczywiście gniazdo R J czterdzieści pięć, port zasilania, blokadę Kensingtona, no i standardowo podwójne gniazdo, mm, czyli nie kombo mikrofonu i, i słuchawek. Oczywiście mamy również na boku wyprowadzony otwór wentylacyjny, co oczywiście ma tą zaletę, że gdy trzymamy laptop na kolanach czy na jakimś bardziej miękkim podłożu, co, co czasami się zdarza, no to powietrze jest odprowadzane w sposób należyty.
To po bokach, a może mógłbyś powiedzieć dokładnie, gdzie co się znajduje, na których ściankach, jakie złącza?
Tak, oczywiście, oczywiście. Na lewej, na lewej ściance, patrząc od przodu, czyli tak jak sobie siedzimy przed laptopem, od naszej strony są gniazda słuchawek mikrofonu, następnie port U S B trzy zero, otwory wentylacyjne, gniazdo H D M I, złącze V G A, R J czterdzieści pięć oraz mm, gniazdo zasilania. Z tyłu mamy wolną krawędź, natomiast po prawej stronie, tym razem idąc naokoło, czyli od um, tyłu, mamy do dyspozycji e, właśnie blokadę Kensingtona, napęd i trzy porty U S B dwa zero przeze mnie wymienione. Natomiast na samym przodzie, czyli tuż przed sobą, mamy, tutaj jest to dosyć ciekawe, chociaż nie jest to wcale taką rzadkością, dwa czytniki kart um, pamięci. No standardowo na te mniejsze karty, czyli powiedzmy tam R S M M C i oraz na karty S D. No, oczywiście tych odczytywanych kart jest nieco więcej, no ale tutaj nie będziemy się, myślę, aż tak w to zagłębiać.
Co ciekawe jeszcze, warte zwrócenia przy okazji, yy, warte zwrócenia uwagi przy okazji obudowy to to, że niestety nie mamy wyodrębnionych yy, klawiszy przy touchpadzie, czyli jest to cała jednolita, gładka płytka, no i po prostu chcąc uzyskać prawy klik, lewy klik, to mm, musimy tą płytkę nacisnąć. Głośniki zlokalizowane są mm, na tylnej belce, czyli nad klawiaturą, czy też pod monitorem, zależy jak to sobie nazwiemy. Dwa nieduże głośniki, z których dźwięk jest, myślę, tutaj najbardziej adekwatnym określeniem będzie po prostu przyzwoity. Nie odróżnia się od innych konstrukcji ani na korzyść, ani na niekorzyść. No wiadomo, jak to przy głośnikach stereo brakuje troszeczkę dolnych partii, no ale jest to zrozumiałe, ponieważ żadnego subwoofera nie ma. Niemniej jednak głośność jest do pracy ze screenreaderem, czy gdy powiedzmy nie ma jakiegoś takiego szczególnego hałasu w domu, czy w pomieszczeniu, w którym pracujemy, zadowalający.
A co mógłbyś, Pawle, powiedzieć o klawiaturze?
Klawiatura jest tutaj, myślę, bardzo istotna informacja dla posiadaczy screenreaderów takich jak z JAWS, JAWS czy Window-Eyes, dlatego że klawiatura jest pełna wraz z blokiem numerycznym. Ponieważ jest to laptop o matrycy powyżej piętnastu cali, no to nie mamy tutaj sytuacji, że te klawisze są jakoś upakowane. Ponieważ ja sam posiadam laptopa takiej samej wielkości, jednak bez tej klawiatury numerycznej, na pierwszy kontakt dla mnie było to może nie to, że problematyczne, ale po prostu musiałem się do tego przyzwyczaić, dlatego że na przykład chcąc skorzystać z klawisza Backspace czy z klawiszy typu F jedenaście, F dwanaście, no ta ręka automatycznie gdzieś tam wędruje jednak zbyt daleko w prawo. <clears throat> Niemniej jednak bez problemu można się do tego przyzwyczaić, dlatego że te płytki klawiszy są dosyć spore. Skok klawiszy jest, powiedziałbym to, średni, ale odbicie jest dobre, więc po tym jak chwilę już poobcujemy z urządzeniem, pracuje się na tej klawiaturze bardzo wygodnie i szybko. Co ciekawe, jak wspominałem na początku przy opisie wyglądu i pierwszego wrażenia, ta podpórka pod nadgarstki jest na tyle duża, że swobodnie możemy położyć dłonie, nawet jeśli ktoś ma duże ręce, i bardzo fajnie sobie na tej klawiaturze pracować. Muszę tutaj powiedzieć, że nie musimy się silić o jakieś kombinacje z klawiszem F N, chcąc uzyskać na przykład klawisz Home, End, Page Up, Page Down, ponieważ wszystkie te klawisze są. Co ciekawe, są one umieszczone w górnej części klawiatury po prawej stronie i tak na dobrą sprawę jako jedyne są to klawisze Nie dość, że umieszczone w linii poziomej, to są jeszcze wyodrębnione, więc bardzo łatwo jest w nie trafić. Kolejnymi klawiszami, które są wyodrębnione, to są klawisze strzałek, to znaczy nad klawiszem strzałki w lewo i w prawo mamy wolne miejsce. Po lewej stronie lewej strzałki i po prawej stronie prawej strzałki również jest to odpowiednio wyprofilowane, więc również bardzo łatwo jest w to wszystko trafić. Klawisz Enter nie wyróżnia się w żaden szczególny sposób, jest nieco krótszy od na przykład klawisza Shift i troszeczkę dłuższy z kolei od znajdującego się nad nim klawisza Backslash, ale również nie mamy kłopotu, aby go namierzyć. Pewnego rodzaju minusem mogą się nam wydawać klawisze F, ponieważ nie są jakoś szczególnie od siebie rozdzielone, ale jak powiedziałem, klawiatura jest na tyle duża, że po dwóch, trzech dniach pracy z laptopem bez problemu w te klawisze trafiamy. I jak już nadmieniłem, pisze się wygodnie. Myślę, że jednym z kolejnych tutaj zadań, które za chwilę mi wyznaczysz, będzie test głośności tejże klawiatury.
Y, oczywiście masz rację, ale skoro już jesteśmy przy klawiaturze, to zanim przejdziemy do testu jej głośności, może warto by było jeszcze wspomnieć o mikrofonie tego y, komputera, bo to w końcu on będzie zbierał y, ten dźwięk wydobywający się y, właśnie z tej klawiatury. Gdzie znajduje się mikrofon?
Szczerze powiedziawszy, nie udało mi się go dokładnie namierzyć tutaj w naszych przednagraniowych spekulacjach, ponieważ zwróciłeś uwagę, że troszeczkę jednak słychać wentylator, więc możemy podejrzewać, że mikrofon jest umieszczony bądź to w sąsiedztwie głośników, które znajdują się, jak już wspomniałem, na, w obrębie pulpitu roboczego, tuż pod ekranem, bądź też ewentualnie w okolicach kamery, która jest z kolei zlokalizowana na górnej ramce ekranu. Jednak skłaniałbym się ku temu rozwiązaniu, ponieważ testując sobie na własny użytek mikrofon przed nagraniem, gdy laptop do mnie trafił i, że tak powiem, zagłębiałem się w jego tajniki, no to tutaj wszelkie jakieś takie moje testy i próby jednak świadczyłyby na korzyść tego, że mikrofon znajduje się w górnej krawędzi ekranu, co również znajduje potwierdzenie w tym, że dźwięk, który trafia do laptopa, jest dosyć głośny, a że zwykle siedzimy na wprost monitora, no też siłą rzeczy raczej ku temu bym się skłaniał. Jeszcze a propos klawiatury, no tutaj oczywiście na jej użytkowanie nie ma to żadnego wpływu, ale gdyby pokusiła się na przykład o zakup takiego laptopa, czy też korzystanie z niego osoba, osoba słabowidząca, klawiatura jest podświetlana. Oczywiście nie występuje to w każdym modelu. Ja domyślam się właśnie, że tutaj kwestia tej końcówki nazwy coś tutaj ma do powiedzenia. Klawiatura jest podświetlana w sposób dosyć jasny, przy czym nie znalazłem, korzystając z klawiszy funkcyjnych, to znaczy nie ma takiej opcji, być może jest to w BIOSie, albo raczej prawie na pewno jest.
mm, możliwość wyłączenia tego podświetlenia, natomiast gdyby ktoś obawiał się na przykład o zużycie energii, to już spieszę, aby taką osobę uspokoić. Podświetlenie jest krótkotrwałe, to znaczy po naciśnięciu jakiegoś klawisza ono działa tylko przez kilkanaście sekund, następnie jest wyłączane, no i wtedy rzeczywiście, no powiedzmy sobie, gdyby ktoś się obawiał o to, że jak będzie to miało wpływ na czas pracy na baterii, no to nie ma się co obawiać.
Okej, jeżeli chodzi o mikrofon, to wracając do niego, no trzeba przyznać, że trochę szumi. Teraz słychać, myślę, że dosyć wyraźnie, że wentylator nam się ciut rozhulał. Nie wiem, Pawle, czy ty to słyszysz też tak mocniej, ale ja tu zaczynam już to słyszeć dosyć wyraźnie, że wentylator komputera pracuje, ale to nawet nie wentylator generuje takie szumy, co przetwornik analogowo-cyfrowy wbudowanej karty muzycznej właśnie w to urządzenie. Ale dźwięk, jak sam powiedziałeś, jest dosyć wyraźny, dobrze słyszalny. W tym momencie rozmawiamy przez program TeamTalk, który transmituje ten dźwięk bez jakichkolwiek dodatkowych usprawnień, zniekształceń. Więc teraz prosiłbym ciebie, Pawle, może żebyś popisał przez chwilę na tym komputerze, aby nasi słuchacze mogli mniej więcej sobie wyobrazić, jak głośna jest jego klawiatura i jak bardzo zbierana jest przez wbudowany mikrofon.
Tak, ja sobie tutaj będę uruchamiał notatnik, a w międzyczasie powiem, że dla osoby pracującej na komputerze w zasadzie ta praca wentylatora jest niesłyszalna. Jest godzina akurat już taki, powiedzmy sobie, nie, może nie późniejszy wieczór, ale mamy około godziny dwudziestej drugiej, gdy nagrywamy ten TyfloPodcast, więc siłą rzeczy w domu, w którym się znajduję, jest już po prostu cisza, niemalże absolutna i ja praktycznie tego wentylatora nie słyszę, muszę się nachylić nad komputerem. Również korzystając z okazji, że tutaj mówimy o wentylatorze, powiem też o cieple. Mimo kilku godzin pracy, komputer jest uruchomiony przez kilka godzin, to w zasadzie temperatura obudowy tylko w, po lewej stronie, gdzie znajduje się również, jak mówiłem wcześniej, odprowadzenie e, ciepła, czyli otwory wentylacyjne, obudowa jest w sposób zauważalny, niewyraźny, a zauważalny cieplejsza w stosunku do pozostałych elementów komputera, więc również tutaj ten ciepło, ciepło pracy laptopa jest bez zarzutu i nie ma tutaj najmniejszego kłopotu. Ja sobie w międzyczasie uruchomiłem notatnik i teraz coś tutaj napiszę, a Michał na pewno skomentuje, jak słychać klawiaturę.
No słychać tę klawiaturę dosyć wyraźnie, natomiast no nie jest to coś, co by jakoś bardzo, ale to bardzo mocno przeszkadzało. Myślę, że w naszych testach znalazłyby się komputery, które zdecydowanie bardziej zbierają odgłosy wciskanych klawiszy, więc no nie mamy co liczyć na to, że po prostu jeżeli będziemy z kimś rozmawiali i w, jed- i w tym samym momencie coś pisali, to że ta osoba się nie zorientuje, ale myślę, że jakoś specjalnie mocno nie będzie jej to przeszkadzać.
Tak, zgadza się. Tutaj myślę, że też niebagatelny wpływ na to, jak tą klawiaturę słyszymy, ma to właśnie dobre spasowanie laptopa. Jak mówiłem wcześniej, ten skok klawiszy nie jest jakoś szczególnie głęboki, dobre jest odbicie. Klawiatura nie jest jakoś bardzo twarda, co też ma wpływ właśnie na to, że dosyć cicho pracuje. No oczywiście wiadomo, że na każdej klawiaturze można się postarać tak, żeby to było słychać, że piszemy, aczkolwiek przy takiej po prostu swobodnej, lekkiej pracy, gdy już troszeczkę się do tego komputera przyzwyczaimy, to wtedy mamy stuprocentową pewność, że ta praca nie będzie nikomu jakoś szczególnie przeszkadzała. Co jeszcze można by powiedzieć o tym komputerze? W zasadzie no nie będę omawiał wszystkich jego parametrów, natomiast jest to maszyna może nie dość wydajna, ale posiadająca spory zapas mocy obliczeniowej, ponieważ jest to procesor Intel Core i pięć, dwurdzeniowy, taktowany z zegarem dwa i pięć dziesiątych gigaherca, także rzeczywiście troszeczkę tutaj mocy już mamy. A ponieważ no dzisiaj coraz trudniej już o komputery z trzydziestodwubitowym systemem operacyjnym, tak więc i tutaj mamy do czynienia z sześćdziesięcioczterobitowym Windowsem siedem, a korzystając z tego, tak właśnie, jeszcze siedem, ponieważ no, laptop jeszcze jest z ubiegłego roku, a korzystając z tego producent doposażył, czy też po prostu zaimplementował temu naszemu komputerowi sześć giga ramu pamięci, więc praca jest bardzo szybka, na przykład otwarcie dokumentu, czy też aplikacji Word jest w zasadzie błyskawiczne.
Jeszcze siedem.
No oczywiście trwa to mm, krótko, ale w porównaniu z paroma innymi komputerami, które mam akurat do dyspozycji, to, to jest to zauważalna różnica w tempie. Komputer troszeczkę szybciej się też uruchamia, nie ma oczywiście dysku S S D, jest to standardowy H D D o dosyć sporej pojemności, bo siedemset pięćdziesiąt gigabajtów. Ogólnie nie spotkałem się z żadną sytuacją, która by zawiesiła komputer, spowalniała go i tak dalej. Czy to przy pracy z JAWSem czternastym, którego używam w tej chwili, czy przy pracy z Nvidia. Oczywiście, no jak to zwykle bywa, komputer, który jest ma predefiniowany system, preinstalowany system operacyjny przez producenta, no to siłą rzeczy jest tam multum aplikacji, które uruchamiają się z systemem i być może nie to, że spowalniają pracę komputera, ale jak wszyscy wiemy, no jednak sporo tych pamięciożernych aplikacji się uruchamia, więc jest to do zauważenia, ale w sposób łatwy można to wyłączyć i wówczas rzeczywiście praca jest komfortowa. Korzystając z okazji, że omawiamy sobie tutaj kwestię aplikacji preinstalowanych, no to niestety nie wszystkie one są dostępne. Z niektórymi coś tam można zdziałać, ale po uruchomieniu aplikacji typu Vaio Center i podobne, służące do zarządzania komputerem, czy też jakichś multimediów, na przykład JAWS, jak i Nvidia również widzi sporo przycisków, które sygnalizuje tylko jako przycisk, nie są one w żaden sposób oetykietowane, więc tutaj niewiele zdziałamy. No ale myślę, że komputer daje nam na tyle dużo mocy obliczeniowej i tak dalej, żebyśmy mogli skorzystać z jakichś kwestii alternatywnych, które są nam znane i przyjazne.
A co z baterią? Jak długo na niej można popracować?
Ponieważ, jak już wspomnieliśmy, komputer nie jest może potężną maszyną, niemniej jednak jest to mm, typ komputera, którego określilibyśmy mianem multimedialny, ponieważ również jest dosyć dobra karta graficzna. E, no więc tutaj niestety kwestia baterii pozostawia sporo do życzenia. Tym bardziej, że jest to po prostu standardowy akumulator. Oczywiście jak w wypadku dzisiaj wszystkich niemalże komputerów możemy sobie na własny użytek dokupić baterię o większej pojemności. Niemniej jednak z tym standardowym akumulatorem za wiele nie zdziałamy. Trudno dzisiaj mówić czy pisać o tym, że testujemy komputer w sytuacji, gdy mamy wyłączone wszystkie moduły i tak dalej, i tak dalej, no bo gdy ktoś chce sobie poczytać książkę, czy po prostu zrobić coś bardzo lekkiego, to ma do tego inne urządzenia, a w zasadzie praca na przykład z włączonym modułem Wi-Fi czy Bluetooth, et cetera jest w zasadzie nieodzowna. W związku z czym główne testy skupiły się właśnie na takiej standardowej pracy z komunikatorami internetowymi, przeglądaniu internetu, et cetera. I uzyskane czasy pracy w zależności od obciążenia to od około trzech godzin, no, mam tutaj na myśli bez powiedzmy pięciu czy dziesięciu minut, przy zmniejszonej wydajności ustawionej w tryb oszczędnościowy, no i powiedzmy taka praca z komunikatorami, przeglądanie stron bez jakichś tam bardziej obciążających spraw, udało się uzyskać czas około trzy godziny i dwadzieścia minut, więc no jak na dzisiejsze realia jest to, nie powiem, że wynik mizerny, niemniej jednak na pewno można tutaj użyć określenia niezadowalający.
Dla kogo, Pawle, twoim zdaniem jest ten komputer? Kto skorzysta kupując takie urządzenie? Czy to jest urządzenie do jakichś obciążających prac, czy to jest urządzenie tylko do, do prac biurowych, a może po prostu coś pośredniego?
Tutaj nie będzie określeniem negatywnym, jeśli powiem, że laptop jest po prostu przeciętny. Takich laptopów jest bardzo wiele, jak ten, który tutaj obecnie testujemy. Niemniej jednak komponenty składające się na ten właśnie komputer, czyli dosyć, dosyć dobry procesor, sporo pamięci operacyjnej, naprawdę niezła karta graficzna, jednak plasują ten komputer w kwestii użyteczności właśnie w tym, w tej niszy multimedialnej, czyli komputer, który pozwala nam bez problemu oglądać filmy D V D czy nawet H D. Komputer, który pozwala nam bez najmniejszego problemu obrabiać zdjęcia czy zajmować się grafiką. Oczywiście w wypadku osób niewidomych no nie zawsze jest to możliwe na jakąś bardziej profesjonalną skalę, niemniej jednak do takich podstawowych kwestii bez najmniejszego problemu będziemy mogli go wykorzystać. Komputer bez najmniejszych trudności pozwala nam na przykład za pomocą oprogramowania O C R rozpoznawać książkę i w, między, w międzyczasie robić coś jeszcze innego, a wszyscy wiemy, że jednak te nasze programy do O C R są bardzo zasobożerne. Tak więc raczej ten komputer mm, polecałbym osobom, które robią troszkę więcej niż najbardziej podstawowe kwestie, które lubią na przykład zająć się czymś nieco bardziej właśnie skomplikowanym, typu na przykład właśnie skanują dużo książek i konwertują je do bardziej przystępnych formatów. Czy też jeśli w rodzinie jest ktoś, kto zajmuje się grafiką, bądź też po prostu lubi dużo oglądać multimediów, to ten komputer na pewno się sprawdzi. Oczywiście pomijając kwestię baterii, niemniej jednak mając do dyspozycji stałe źródło prądu, będziemy na pewno z tego komputera zadowoleni.
A zatem mógłbyś polecić spokojnie ten komputer. Osoba niewidoma skorzysta z niego bez problemu.
Tak, skorzysta z niego bez problemu. Nie natrafiłem na jakieś żadne y, trudności, mam na myśli y, w kwestii obsługi, czy właśnie jakieś skróty klawiszowe. Y, często zwracamy uwagę, a przynajmniej ja pisząc swoje artykuły y, właśnie na, łama, na łamy portalu Tyflo Świat y, o możliwość wyłączenia myszki. Tutaj jest taka opcja, y, bez problemu za pomocą klawisza F N, F jeden. Myszkę możemy wyłączyć i wszystko jest jak, jak trzeba.
Czy coś wiesz a propos cen, jeżeli chodzi o ten komputer? Jaka jest sugerowana cena producenta? Albo za ile można go nabyć na przykład w internecie?
Szczerze powiedziawszy, zerknąłem sobie na najpopularniejszy portal aukcyjny, nie odwoływałem się do żadnych porównywarek cenowych. Niemniej jednak, ponieważ komputer ten już jakiś czas jest obecny na rynku, myślę, że około pół roku, może nawet nieco więcej, ale powiedzmy, że te pół roku to jest taka długość czasu, którą mogę powiedzieć z pełną odpowiedzialnością, na kwiecień roku dwa tysiące trzynastego, to cena jest w granicach dwóch i pół tysiąca, chociaż oczywiście są ceny o kilkaset złotych niższe, jak i wyższe. Dużo tutaj zależy od konfiguracji sprzętowej, ilości dostępnej pamięci, et cetera, czy też nawet systemu operacyjnego, bo nawet widywałem tego laptopa z systemem X P, to już domyślam się, było czyjeś działanie na własną rękę. Więc cena nie jest może jakoś szczególnie wygórowana, a myślę, że jeśli ktoś nie ma obaw przed korzystaniem z systemu sześćdziesięcioczterobitowego, a w naszym środowisku jest coraz więcej osób, które z takich systemów właśnie korzystają, to na pewno nie będzie zawiedziony. Przy czym pragnę raz jeszcze podkreślić, że jak tutaj powiedziałem, najlepszym przymiotnikiem moim zdaniem określającym jednak ten komputer jest przymiotnik przeciętny, więc być może ktoś w tym przedziale cenowym znalazłby coś lepszego dla siebie. Niemniej jednak, jeśli ktoś nie chce jakoś szczególnie szukać, a potrzebuje wydajnego sprzętu, przy czym nie liczy na długie czasy pracy, czyli nie będzie go jakoś szczególnie długo używał poza dostępem do stałego źródła zasilania, nie będzie zawiedziony.
To przypomnijmy może na koniec jeszcze, jaki to był komputer?
Tak, przedmiotem naszego dzisiejszego spotkania był komputer Sony Vaio S V E tysiąc pięćset jedenaście W jeden E S I.
A komputer ten dla redakcji Tyflo Podcastu i Tyflo Świata testował Paweł Pluszczyk. Dziękuję Ci, Pawle, bardzo.
Dziękuję, kłaniam się.
Do usłyszenia.
Do usłyszenia.
Był to TyfloPodcast, pierwszy polski podcast dla niewidomych i słabowidzących. Program współfinansowany ze środków Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych.